Dzisiaj to w oszczepie tak nie do końca jestem zadowolony, bo było blisko życiówki, mogłem coś zrobić, ale się nie udało. No a plany na sezon to jest, żeby pobić 50, bo to jest jak najbardziej możliwe i się uda.
Oszczepem, a dyskiem?
A dyskiem to chcę 40, może nawet dzisiaj.
Powiedz, jak się już czujesz w tym rzucie dyskiem?
No, nawet git, git. Ten rzut jakiś najlepszy nie wyszedł teraz, ale poprawię, poprawię.
Przygotowania do tego sezonu już zakończone, już jesteś taki w pełni ukształtowany formy?
No, jeszcze, no w ciągu sezonu za każdym razem się coś dodaje nowego do rzutów.
Plany masz jakieś konkretne?
Musi najpierw 40 metrów przelecieć ten dysk.
A te dzisiejsze zawody, moc jest?
No, w oszczepie tak standardowo, no nic dodać, nic ująć, tak jest ok po prostu, ale w dysku życiówkę pobiłem właśnie 38 metrów w końcu mi się udało przelecieć.
Magda, ponownie cię widzimy na stadionie lekkoatletycznym, nie masz dość?
Nie, nadal nie mam.
Dziś w jakiej konkurencji próbowałaś?
Ale dzisiaj tylko skok w dal, rozgrzewkowo, początek sezonu, wiadomo, nie mam zawsze pewności, na jakim poziomie jest forma, jak się przepracowało tą zimę. W moim przypadku ja wracam po kontuzji, więc tym więcej jest tych niewiadomych.
Ale to chyba ci ta lekkoatletyka ciągle przyjemność sprawia.
No, gdyby nie sprawiała, to bym już 13 sezon już bym nie startowała.
No tyle lat, ile Piast Gliwice, to nie masz 80-lecie. Fajny chyba pomysł, żeby zorganizować to pod takim szyldem.
Na pewno. Fajnie zawsze jest, jakby to powiedzieć, mieć jakiś dodatkowy cel podczas zawodów, czy to memoriał, czy 80-lecie. Warto dbać o naszą historię klubu i tutaj propagować i lekkoatletykę, nasz klub. Jak teraz trenowałam na przykład w Niemczech, bo mieszkam w Niemczech, podobał mi się na pewno pomysł, że są grupy dziecięce, młodzieżowe, a jednocześnie są i dla dorosłych, że rodzice przychodzą z dziećmi i nie siedzą w samochodzie pod halą czy pod stadionem, tylko razem trenują i wspólne zawody, wspólne spędzanie czasu. Uważam, że to jest naprawdę fajna idea, żeby też popatrzeć u nas i spróbować w Polsce to zrobić i tak.
Bieg na 50 metrów kobiet w kategorii Masters. Pani Katarzyna Kusi zwycięża przed panią
Jak zadowolona z tego biegu?
No tak, bo ja mam, nie powiem ile. Ja jestem po 80, także
O, a forma świetna, a co ci daje bieganie?
co mi daje? No życie po prostu. Gdybym nie biegała, to kolana zarosną.
Na torze szóstym Mariusz Ożóg.
Weź.
Wszystko również zawodnicy Uniwersytetu Trzeciego startują dziewczęta, a następnie
Zadowolony z występu?
Na razie czekam na wynik jeszcze.
chłopcy.
Dzisiaj najstarszy?
Doszli
Ile latek?
Tak. No prawie 80.
Jaki czas, wiadomo?
Nie wiem.
A zadowolony z tego biegu?
Nie za bardzo.
Jak dzisiaj poszło?
Mniej więcej dobrze. Forma jako tako, ale nie jestem zadowolony najprawdopodobniej. Nie znam wyniku jeszcze, ale ja chciała. Doczekam przecież do przyszłego roku, jak 80 skończę, to wtedy będzie już spokój. Znowu.
100 metrów pierwsza seria. Na torze ósmym Maksims Olsztyński, sprinterzy Kraków. Tor piąty Maksymilian Karpiel, nieoficjalnie 7,51.
Poszedł bieg?
No moim zdaniem bardzo dobrze.
Które miejsce?
Nie jestem tego, nie wiem, nie jestem pewien, bo biegliśmy na równi i razem wbiegliśmy na metę, więc ciężko stwierdzić z perspektywy biegającego, ale wydaje mi się, że gdzieś raczej na końcu, bo biegłem ze starszymi, ale i tak bieg był dość mocny, dość szybko moim zdaniem.
Na tym etapie to chyba nie jest najważniejsze jakie miejsce, tylko jaki jest czas, nie?
Jaki czas, jak najbardziej.
A czujesz, że jesteś przygotowany do tego sezonu?
Chyba tak.
A wiesz, że to 80 lat Piasta Gliwice meeting?
No oczywiście, jak najbardziej.
Tym bardziej motywacja?
Oczywiście.
No to czekamy na kolejne występy.
Dziękujemy.
Dzięki.
No Max Chłąd.
Max zadowolony dzisiaj?
No jeszcze nie wiem, jaki był wynik.
Ale pierwsze miejsce.
Nie, trzecie.
Trzecie. No, ty zadowolony?
Nie, bo jestem chory także.
Czyli dzisiaj nie było tak, jakbyś chciał, tak?
Nie.
Ty masz na imię jak?
Bawolski Jakub.
Okej, ty masz na imię?
Szymon Kasowski.
Pierwszy raz w zawodach?
Nie, już kilka razy byłem.
I co, jak ci poszło?
No, chyba dobrze.
Chyba dobrze. Ty?
Max Harkus się nazywam.
To ty wygrałeś dzisiaj.
Tak.
Max, potwierdziłeś, że forma jest?
Nie.
Mogło być lepiej?
Tak.
To czego ci zabrakło w tym biegu?
Startu dobrego.
Okej, ty masz na imię?
Stanisław Zagórek.
Stasie, jak ty zadowolony?
No, tak średnio.
Tak średnio. Ty masz na imię?
Adam Krochmal, no mogło być lepiej. Mogło być lepiej.
Co mogłeś lepiej zrobić?
No, w środku biegu mogłem bardziej trochę przycisnąć jeszcze.
Adrian Wieczorek zadowolony po tym biegu?
Szczerze zadowolony pod tym względem, że to pierwszy start w teorii od w tym sezonie w ogóle. I powiem tak, jest fajnie, spoko się przyjemnie biegało, tylko to do poprawienia jeszcze. Do poprawy jest to, żeby tą końcówkę poprawić, bo końcówka trochę do poprawienia. Ostatnio bardzo mi odcięło niestety, szkoda, bo naprawdę dobrze szło, bo było pierwsze kółko było 58 sekund, więc naprawdę, naprawdę dobrze. Tylko że jak mówię do siebie, mam większy potencjał, co trzeba wykorzystać.
To czwarty. Julia Pola, ROW Rybnik zwycięża w tej serii nieoficjalnie 7 sekund 82 setne.
No i bardzo ładnie. I Zofia z czasem 23,80 nieoficjalnie oczywiście wygrywa w tej serii.
Zrobiłaś, że pobiegłaś na pierwszym miejscu. Nie wiesz?
Seria szósta. Lena Zerek, Piast Gliwice. Pierwsza seria chłopców
Jak poszło?
Dobrze.
Jak poszło?
na tym samym dystansie i
Dobrze.
Zadowolona?
pobiegną w tej serii.
Tak.
Pierwsze zawody?
Tor pierwszy Stanisław Zagłówek,
Tak.
I od razu dobry wynik?
Piast. Drugi Adam Krochmal, również Piast.
Jak poszło?
Trzeci Jakub Kowolski, Piast.
No chyba dobrze.
Tobie?
Czwarty
Dobrze.
Lena przed chwileczką 150 metrów i zadowolona chyba, co?
Tak, bardzo.
Co się z takiego stało na tym biegu?
No, pierwszy raz biegłam. Nie miałam już porównania, ale fajnie, tylko na końcu się przewróciłam trochę. Nogi mi się poplątały, ale już za metą.
Pierwszy raz biegłaś na 150 metrów, rozumiem, tak?
Tak, tak.
A wcześniej?
300, zwykle czasem 200.
Ty wiesz, z jakiej okazji jest ten meeting zorganizowany?
80-lecie Piasta.
Fajna rocznica, co?
Tak.
A ty czujesz się już tak związana z Piastem Gliwice?
Tak, bardzo też.
Kamila Świerkowicz.
Kamila, no przed chwileczką spikerka powiedziała niespodzianka zwycięstwa na 800 metrów. Czy rzeczywiście niespodzianka, czy taki był plan?
No, nie, właśnie, znaczy był taki plan, wiadomo, ale nie sądziłam, że jestem w stanie pobiec tak mocno. No i cieszę się bardzo, że te treningi i ta praca, która jest coraz cięższa, się po prostu opłaca i widać tego rezultaty.
Jak to się stało, że jesteś w Piaście Gliwice?
No chodziłam tutaj do podstawówki, pani Mirka mnie zaczęła trenować, no i potem przyszłam do trenera Śniegórskiego, no i tak zostało.
I tak chyba zostanie. Wiesz, że jest 80 lat Piasta Gliwice.
Tak, tak.
Fajny jubileusz.
Cieszę się. Tak, bardzo fajnie. Bardzo fajna bieżnia i lubię tutaj biegać.
Fajnie. Ty masz, jak się nazywasz?
Lena Olszewska.
Zadowolona dzisiaj?
Tak, pierwszy raz startowałam na 800. Emocje były.
No, koleżanka wygrała. Fajnie było, chyba takie fajne tempo narzuciła, co? Było kogo gonić?
Tak, było. Kamila bardzo dobrze pobiegła.
Alicja, jak to się stało, że zostałaś zawodniczką Piasta Gliwice? Bo wiem, że to świeża sprawa.
No, stwierdziłam, że jestem dobra w kule, bo jeździłam na większość zawodów w szkole. Stwierdziłam, że muszę spróbować, no i tutaj trafiłam.
Ale twoja przygoda ze sportem zaczęła się od tej dyscypliny jakiej?
Z karate.
Okej, dobra, tu się trenerami, rozumiem, dogadujesz dobrze. No jak się odnajdujesz w tej lekkiej atletyce?
Dobrze, mam dużo przyjaciół, fajni są tutaj wszyscy, polecam.
Pchnięcie kulą w zasadzie to jest ta konkurencja, którą już sobie tak upatrzyłaś na stałe, czy może coś jeszcze będziesz rozwijać?
Pięknie, no. Tak, jeszcze patrzę na oszczep, a tak to kule najbardziej.
To jest mityng z okazji 80-lecia Piasta Gliwice. Czy ty coś wiesz o tej sekcji? Jak to się rozwijało?
Nie?
Nie bardzo na razie, ale poznasz.
Tak.
Dobrze, tutaj Maja Barteczko jest dla ciebie jakimś wzorem?
Tak. Maja jest bardzo fajna, bardzo dobrze rzuca, ma dużo techniki, fajna jest.
Maja Barteczko ze mną. Maja, po raz kolejny początek sezonu, więc te wyniki i te miejsca jeszcze chyba nie są najważniejsze, więc zapytam cię, jakie nastroje przed tym sezonem, jakie plany, ambicje?
No to są duże ambicje, zobaczymy, co czas pokaże. Na razie się słabo sezon zaczął na pierwszych zawodach. Zobaczymy na tych drugich, czyli dzisiaj. No, nie celuję jakichś dobrych wyników dzisiaj, no ale
Ale na przyszłość, czerwiec, lipiec, to już są chyba te plany takie bardziej sprecyzowane.
no tak. To już tak bardziej chciałabym te 45 metrów może rzucić. Może jakby się udało, to by fajnie było, no ale zobaczymy, jak będzie.
No i przynajmniej obronić medal Mistrzostw Polski, jak to tak.
No.
Maja, 80 lat Piasta Gliwice. Tak czujesz się już częścią tego klubu?
Tak.